Mit czy kit? Sons of the Forest da się zrobić trampolinę, która wybija do nieba. By ją wykonać, trzeba powiesić dwie płachty obok siebie bez oddzielającego drewna i stanąć w szparze między nimi. Dobra, już wszystko przygotowałem. Jak widzicie, są dwie płachty obok siebie, nie ma oddzielającego drewna. A teraz stanę w szparze między nimi i zobaczymy, czy wybije mnie w powietrze. Okej, rzeczywiście to działa. I nawet wybija mnie kilka razy, a nie tylko raz, czyli jak najbardziej pierwszy mit potwierdzony. Mit od Kokosza, Virginia potrafi się teleportować. Żeby to sprawdzić, będę musiał bardzo szybko oddalić się od Virginii. W tym celu włączyłem grę na modach, żeby móc bardzo szybko odlecieć, na przykład na połowę mapy do tej lodowej góry. I zobaczymy na G P S-ie, czy Virginia się do mnie przeteleportuje. Jestem prawie na szczycie lodowej góry, Virginia już ledwo widzę na G P S-ie, ale na razie nie wiem, czy się w ogóle ruszyła z domu. Dla pewności zrobimy tak, że wyruszę na drugi koniec mapy. Jak widzicie, Virginia się nie przeteleportowała, bo tak naprawdę to ona mnie nawet nie szukała. W sumie po co miała mnie szukać, jak tutaj było z nią dwóch Kelvinów w domu, także po co jeszcze ja jej byłem potrzebny. Także mit obalony. Wróćmy na chwilę do mitu z teleportującą się Virginią, bo odkryłem nowe fakty w tej sprawie. Jak widzicie, oddaliłem się od niej na odległość G P S-a, a teraz przyspieszymy czas w grze razy sto i zobaczymy na G P S-ie, czy się do nas przeteleportuje. Jak widzicie, Virginia rzeczywiście się do nas przeteleportowała. Nie wiem, czemu to wcześniej nie zadziałało, ale być może na tamtym świecie miałem już ponad sto trzydzieści przegranych dni, z tego większość spędzone w jednym domu. Być może jak spędzicie więcej czasu w grze, to Virginia po prostu się zaklimatyzuje i zostaje bronić domu, nawet jak wy wyruszacie na wyprawy. Także sorry za wcześniejszy błąd, ale mit potwierdzony. Mit od kociary, tylko pięć procent osób potrafi dać Forestowi suba nosem. Ale to jest mit, który musicie sprawdzić sami, także napiszcie w komentarzu, czy się udało. A przy okazji piszcie kolejne mity, które mam sprawdzić, a ja wybiorę te najbardziej lajkowane i nagram dla was drugi odcinek. Nice pyta, czy kanibale mają fall damage? Znajduję się nad przepaścią, mam tutaj kanibala, a teraz pomogę mu spaść na ziemię i sprawdzimy, czy otrzyma obrażenia od upadku. Jak widzieliście, spadł z pewnej wysokości, ale upadł gładziutko, nie otrzymał żadnych obrażeń, także mit obalony.
Zdarza wam się czasami grać w gry na telefonie? Dobrze się składa, bo partnerem dzisiejszego filmu jest gra mobilna Hero Wars. Masz dość bezmyślnej pracy? Masz dość korków? Nie możesz znaleźć spokoju w domu? Czujesz się zwyczajnie? Nie zgadzaj się na zwykłość, zostań legendarny. Gra jest dostępna na telefon lub przeglądarkę, więc możecie grać w szkole, w pracy czy korzystając z toalety. Hero Wars to rozbudowana gra R P G posiadająca tryb kampanii, lochy z cennymi nagrodami czy ranking najlepszych graczy, który dodaje pikantnej rywalizacji. Jak chcecie też zagrać, to użyjcie kodu Q R lub możecie skorzystać z linku w opisie. Możecie też zaprosić do gry przyjaciół i wspólnie pokonywać bossów czy rywalizować przeciwko innym graczom. Nexters regularnie aktualizuje grę, dodając to, czego oczekuje od nich ponad sto milionów graczy na całym świecie. A teraz jest dobry moment, żeby zacząć grać, bo deweloperzy przygotowali dla was bonus na start, między innymi pięciu bohaterów, sześćset szmaragdów czy aż trzydzieści tysięcy złotych monet. Także zrób sobie przerwę, aby zostać bohaterem, kliknij w link w opisie lub zeskanuj kod Q R i zacznij grać w Hero Wars już teraz. Games Be Like pisze, Kelvin nie ma naprawdę na imię Kelvin. I rzeczywiście jak wpiszecie w konsoli add character Robi, to pojawi się przed wami dodatkowy Kelvin. Jest tak dlatego, że jego postać jest zapisana w plikach gry jako Robi, bo tak początkowo miał mieć na imię. Także mit jak najbardziej potwierdzony. Mit od Eweliny, czy złota zbroja jest lepsza od technicznej? Zaczniemy od przetestowania złotej zbroi. Chroni nas ona przed obrażeniami wyłącznie od demonów, więc test będziemy przeprowadzali na demonach, a ja policzę, ile uderzeń będzie potrzebował, żeby mnie pokonać. Wychodzi na to, żeby mnie pokonać potrzebował dwunastu uderzeń, czasami zadawał takie podwójne ciosy, więc je też liczyłem oddzielnie. A teraz założę techniczny pancerz i sprawdzimy, ile obrażeń wytrzyma. Wychodzi na to, że techniczny pancerz wytrzymał trzydzieści pięć uderzeń od demona, czyli prawie trzy razy więcej niż złota zbroja. Jeden kawałek pancerza potrafił wytrzymać trzy uderzenia, ale jak już pancerz mi się skończył, to umarłem na aby pięć uderzeń. Także złota zbroja jest lepsza, jak nie macie nic, ale techniczny pancerz jednak dużo lepszy, także mit obalony. Mit Tetryxa, jak rozpalisz ogień w bunkrze z drukarką trzy D, to uruchomi się system przeciwpożarowy. Znajdujemy się w bunkrze z drukarką, odpalę teraz na ziemi ognisko i zobaczymy, czy zraszacze wody się odpalą.
O, po chwili rzeczywiście zraszacze wody się odpaliły. Tutaj był akurat jeden na środku budynku. Fajna ciekawostka, bo w starym The Forestie też były zraszacze wody w laboratorium Sahary. I tak samo jak odpaliliście jakiś ogień, to też się odpalały. Fajne nawiązanie. Mit zatwierdzony. Mit czy kit? Jeżeli będziesz podążał za Virginią, to zaprowadzi cię do skarbu. Dobra, Virginia mi pokazuje rękoma gest, żebym szedł w, nią, w jej stronę. I zaczęła gdzieś biec. W takim razie podążamy za nią i zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi. Dobra, już chyba wiem, co to za miejsce, bo je nagrywałem kiedyś na jednym z filmów z update'u. Mamy tutaj chociażby nasz jednoślad, motorek. Bardzo fajnie, że twórcy dodali dla Virginii opcję, że może nas zaprowadzić do jakichś obozów, jednośladów, ukrytych miejsc, ale uważam, że powinni to jeszcze bardziej rozbudować, żeby zaprowadzała nas do bunkrów, do jaskiń, tym bardziej, że teraz te nie wyświetlają się na G P S-ie. W każdym razie mit potwierdzony i lecimy dalej. Dawidowski pisze, da się dostać piorunem na szczycie góry. Znajduje się na szczycie lodowej góry, jak widzicie po chmurach co jakiś czas uderza tutaj piorun. Do tego wziąłem pałkę elektryczną, żeby dodatkowo ściągnąć do siebie pioruny. A teraz odpalę wolną kamerę i będziemy z boku obserwowali, czy uderzy we mnie jakiś piorun. Ło, szczerze się przyznam, że się tego nie spodziewałem. Ale bez kitu uderzył we mnie piorun, przyna-, przynajmniej tak to wyglądało. Będę musiał to jeszcze raz sobie obejrzeć w zwolnionym tempie, wam te pewnie też to puszczę. Przyznam wam szczerze, że spodziewałem się, że ten komentarz to będzie jakiś troll, ale okazuje się, że rzeczywiście jak jesteśmy na szczycie góry, to może uderzyć nas piorun, także mit potwierdzony. W Sonsie nie ma już glitcha z The Forest, powodującego, że lotnia mogła latać w nieskończoność do góry. Może najpierw wytłumaczę, o co chodzi, bo nie każdy będzie wiedział. W The Forestie istniał błąd gry, dzięki któremu przy skręcaniu na boki mogliście wybijać się w nieskończoność w górę. Sons of the Forest co prawda nie ma takiego glitcha jak w pierwszej części gry, ale tutaj twórcy również zadbali o graczy i możemy do tego celu wykorzystać grawitację. Jak lecimy bardzo szybko na dół, a potem się odwiniemy, to przez kilka sekund będziemy lecieli do góry i w ten sposób można wlecieć nawet na sam szczyt lodowej góry. Także mit obalony. Mit od Konkola, dźwięk otwierania ekwipunku różni się w zależności od tego, ile macie w nim itemów. Specjalnie podgłośniłem efekty dźwiękowe, żeby było lepiej słychać. Aktualnie jedyne co posiadam to ten patyk, a teraz otworzę ekwipunek i sprawdzimy, jak brzmi dźwięk otwierania.
Okej, był całkiem cichy, a teraz dodam inne itemy do ekwipunku, a właściwie dodam wszystkie itemy i sprawdźmy, czy dźwięk się czymś różni. Dobra, rzeczywiście różni się dźwięk otwierania, słychać było między innymi garnek i pewnie też te szklane butelki oraz inne przedmioty. Także rzeczywiście mit potwierdzony, jak macie więcej przedmiotów, to dźwięk otwierania będzie się różnił. Max pisze, uderzając mutanta i wchodząc do ekwipunku, resetuje mu się atak. Mamy tutaj ciężkiego kanibala, teraz go uderzę i spróbujemy przerwać jego atak. Dobra, był podczas wykonywania zamachu, wszedłem do ekwipunku. Wyjdźmy. I, i tak dostałem obrażenia, także mit obalony. Wejście do ekwipunku wcale nie przerywa ataku kanibali. Mit od Marcela, jak będziesz codziennie przychodził do jednej wioski, to po dłuższym czasie kanibale ją opuszczą i ich tam nie będzie. Znajdujemy się na moim sejwie, jak widzicie jest tutaj sto trzydziesty trzeci dzień i udałem się do głównej wioski kanibali, bo jest to jedyna wioska tutaj w mojej okolicy, którą mogłem lutować i robiłem to od ponad stu dni. Także jak widzicie nie ma tutaj żadnych kanibali, bo przychodziłem i bardzo często je wybijałem, nawet poniszczyłem im wszystkie budynki. Jak widzicie tutaj te ślady w śniegu to one są właśnie po zniszczonych budynkach. I zauważyłem właśnie, że przestały tutaj się respić kanibale, tak samo w tej trzeciej wiosce, która jest dalej. A jakbyście chcieli sprawdzić, jak wygląda mój świat, to znajdziecie film na kanale, nazywa się sto dni w Sons of the Forest i ogólnie jest to seria, którą aktualizuję co sto dni, także warto śledzić. A w każdym razie mit potwierdzony. Po użyciu w lobby odpowiedniej kombinacji klawiszy odpali się muzyka ze starego The Foresta. Znajdujemy się w menu, a ja rzeczywiście znalazłem kod w internecie, który podobno zmienia muzykę, pewnie wyświetla wam się teraz na ekranie, a ja go wpiszę i zobaczymy, czy zadziała. Góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A, Enter. Okej. Muzyka się zmieniła, nie wiem, czy słyszycie, ale wam nawet podgłośnię specjalnie dla was. Rzeczywiście, włączyła się muzyka z menu z pierwszej części gry. Bardzo fajna ciekawostka, bardzo fajny easter egg, także mit potwierdzony. Mit od Konkola, w scenie z trailera pod slagiem leży snajperka. Znajdujemy się w bunkrze z kataną, za tymi drzwiami rozpocznie się scena z traileru i zobaczymy, czy znajduje się tam jakaś snajperka. Okej, ej, rzeczywiście znajduje się tam snajperka, chociaż na pierwszy rzut oka pomyślałem, że to leży jakaś woda czy coś rozlanego. Pewnie puszczę wam zwolnione tempo, żebyście sobie jeszcze raz zobaczyli.
Jak widzieliście, rzeczywiście leży tam snajperka, czyli mit jak najbardziej potwierdzony. To już wszystkie mity od was. Jak chcecie, żebym nagrał kolejny odcinek, to piszcie ciekawe mity w komentarzach. Zostawcie też kciuka w górę, żebym wiedział, że film się podobał, a jak jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam, żeby to zrobić i zapraszam do sprawdzenia pozostałych filmów na kanale.